I nie zapomnijmy, po co to wszystko. Jesteśmy w okresie tuż przed świętami. To ostatnia audioinspiracja przed Bożym Narodzeniem dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mam dla Was dzisiaj kilka smakowitych opowieści, żebyśmy nie zapomnieli, po co to wszystko robimy. Po co tak zabiegani jesteśmy, po co pilnujemy tych wielu różnych rzeczy, które wydają nam się takie ważne. Cześć! Przy tych okazjach y, zwykle sięgam do niezawodnego zestawu Balsam dla duszy, czyli opowieści krzepiących serce, podnoszących na duchu. To jest sto jeden opowieści otwierających serca i kojących duszę, zebranych oczywiście przez Jacka Canfielda i Marka Victora Hansena jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. I od tamtego czasu podbijają serca ludzkości, można by powiedzieć, bo to jest najpopularniejsza seria książek w historii świata w ogóle, co wiele daje do myślenia na temat tego, kim jesteśmy i czego nam potrzeba. Posłuchajcie historii pierwszej na dzisiaj. Uprawiaj spontaniczną dobroć, dobroć i bezinteresowne piękno. Zdaje się, że to hasło rozprzestrzeniło się pośród ludzi. Jest zima, w San Francisco mróz. No, to jest opowieść z lat dziewięćdziesiątych. Kobieta w czerwonej Hondzie załadowanej po sam dach świątecznymi prezentami podjeżdża do budki przy wjeździe na Bay Bridge, aby zapłacić mostowe. Płacę za siebie i sześć samochodów za mną, oznajmia z uśmiechem, wręczając kontrolerowi pieniądze. Po kolei podjeżdża do budki sześciu następnych kierowców. W dłoniach ściskają przeznaczone na opłatę dolary, gdy tymczasem kontroler powtarza każdemu z nich: zapłaciła już za państwa jakaś pani z przodu. Życzę miłego dnia. Jak się okazało, właścicielka czerwonej Hondy przeczytała umieszczony na karteczce przytwierdzonej do lodówki swego przyjaciela napis, który głosił: uprawiaj spontaniczną dobroć i bezinteresowne piękno. Napis tak bardzo się jej spodobał, że postanowiła go sobie przepisać. Judy Foreman zauważyła to samo hasło wypisane sprayem na ścianie domu towarowego sto mil od swego domu. Po powrocie wciąż nie dawało jej spokoju, to też po kilku dniach pojechała tam ponownie, by przepisać je do swego notatnika. Jest niewiarygodnie piękne, wyjaśniła, zapytana, dlaczego umieszcza je zawsze na końcu swoich listów. Jest jak przesłanie z nieba. Przesłanie z nieba przypadło do gustu Frankowi, jej mężowi, który umieścił je zaraz na gazetce w swojej klasie, do której chodziła córka jednej z miejscowych felietonistek. Dziennikarka zamieściła je w gazecie, przyznając, że choć bardzo jej się podoba, nie wie ani kto jest jego autorem, ani co tak naprawdę to hasło oznacza.
Dowiedziała się dwa dni później. Anna Herbert, wysoka czterdziestolatka o blond włosach, mieszkała w Marin, jednym z dziesięciu najbogatszych hrabstw kraju i mając się najdziwniejszych zajęć, by zarobić na utrzymanie. To Herbert w restauracji Sausalito naskrobała pośpiesznie na papierowej serwetce słowa, które zaprzątały jej myśli od kilku dni. Świetne to jest, przyznał mężczyzna siedzący obok i przepisał starannie hasło na swoją serwetkę. Idea hasła polega na tym, tłumaczy Herbert, by jeśli wydaje nam się, że czegoś powinno być więcej, natychmiast tego przysporzyć. Do oryginalnych realizacji swego hasła zalicza na przykład włamywanie się do żałośnie wyglądających szkół, by pomalować ściany w klasach. Zostawianie gorących posiłków przy oknie w barach w ubogich dzielnicach. Dyskretne upuszczenie pieniędzy tuż przed nosem ubogiej starej damy. Herbert powiada, że dobro rodzi dobro, tak jak agresja agresję. Hasło rozprzestrzenia się po całym kraju, widnieje na nalepkach samochodowych, ścianach, umieszcza się je w listach i na firmowych wizytówkach. Im staje się popularniejsze, tym szersze kręgi zatacza ta partyzantka dobroci. W Portland w Oregonie ktoś zupełnie obcy opłaci za ciebie postój na parkingu. W Paterson w New Jersey dwoje słabowitych staruszków ze zdumieniem, lecz także z uśmiechem na ustach, przygląda się temu, jak tuzin ludzi z wiaderkami i miotłami na wyścigi rusza na ratunek ich walącemu się domkowi, czyszcząc go i porządkując od góry do dołu. W Chicago jakiś nastolatek może właśnie odgarniać śnieg sprzed garażu, gdy nagle zaświta mu pewna myśl. A tam u licha, przecież nikt nie widzi. Rozejrzy się dokoła i odgarnie śnieg z podjazdu sąsiadów. Jest to rodzaj niezwykle pozytywnej anarchii. Urocza rewolucja. W Bostonie jakaś kobieta wypisuje dla kasjerów życzenia wesołych świąt na odwrocie czeków. W Saint Louis właściciel samochodu, którego tył został przed chwilą nieco sfatygowany przez młodą kobietę, macha do niej wesoło, mówiąc: a tylko draśnięcie, proszę się nie przejmować. Rozprzestrzenia się też piękno. Ktoś sadzi żonkile wzdłuż drogi. W Seattle ktoś inny mianuje się jednoosobową miejską strażą sanitarną i sprząta śmieci. W Atlancie ktoś usuwa graffiti z zielonych ławek w parku. Powiadają, że nie można się uśmiechnąć, nie nabierając przy tym odrobiny otuchy. Podobnie rzeczy mają się z życzliwością. Każdy, kto okaże dobroć, odnosi wrażenie, jakby jego własne kłopoty stały się nieco lżejsze. Pewnie dlatego, że świat stał się dzięki temu nieco lepszy.
Kiedy obdarowany natomiast przeżywa sympatyczny szok, każdy obdarowany natomiast przeżywa sympatyczny szok, rodzaj miłego wstrząsu. Bo gdybyś to ty był jednym z tkwiących w korku kierowców, za których ktoś zapłacił już mostowe, kto wie, do czego zainspirowałoby to ciebie. Może przepuściłbyś kogoś na skrzyżowaniu? Uśmiechnął się do zmęczonego urzędnika? A może uczyniłbyś coś większego, nietuzinkowego? Jak wszystkie rewolucje, partyzantka dobroci zaczyna się od jednego uczynku. Zrób go ty. Ader Lara przysłała tę historię. I jeszcze taki cytat z Gandhiego. Liczy się uczynek, nie jego owoce. A zawsze trzeba postępować właściwie. Być może nie jest w twojej mocy ani przeznaczone twemu czasowi ujrzeć rezultat twych czynów. Lecz to nie oznacza, byś miał zaprzestać postępować właściwie. Może nigdy nie dowiesz się, jakie owoce zrodził twój uczynek, ale jeśli nie zrobisz nic, żaden owoc nie zostanie wydany. To była pierwsza historia pod tytułem, przypomnę, bo to ważne, Uprawiaj spontaniczną dobroć i bezinteresowne piękno. To było to hasło. Kolejna historia, do której chcę przeskoczyć. Zrób to teraz. Strona pięćdziesiąta ósma, przypomnę, z drugiej części Balsamu dla duszy. Gdyby okazało się nagle, że zostało nam zaledwie pięć minut, by powiedzieć to, co chcielibyśmy powiedzieć, wszystkie budki telefoniczne zapełniłyby się ludźmi, którzy wydzwanialiby do innych, aby powiedzieć im, że ich kochają, powiedział Christopher Morley. No, w dwudziestym wieku jeszcze na pewno. Uczę w szkole dla dorosłych i w jednej z klas zrobiłem ostatnio rzecz niewybaczalną. Zadałem pracę domową. Polecenie brzmiało: w ciągu najbliższego tygodnia idź do kogoś, kogo kochasz i powiedz mu o tym. Musi być to ktoś, kto nigdy dotąd lub przynajmniej od bardzo, bardzo dawna nie słyszał od ciebie tych słów. Zadanie nie wygląda na strasznie trudne, dopóki człowiek nie przyjrzy się dokładnie mojej klasie. Większość mężczyzn miała już ponad trzydzieści pięć lat i należała do pokolenia, któremu wpojono, że wyrażanie uczuć nie pasowało do wizerunku macho. Uczucia i łzy, uchowaj Boże, po prostu nie miały racji bytu. Dla niektórych moje polecenie było więc przerażające. Rozpoczynając lekcję tydzień później, spytałem, czy ktoś nie zechciałby opowiedzieć o swoim zadaniu domowym. Byłem pewien, że jak zwykle zgłosi się jakaś kobieta. Tymczasem nieoczekiwanie pierwszy podniósł rękę mężczyzna. Był bardzo poruszony, może nawet trochę wstrząśnięty. Z krzesła uniosła się jego potężna, prawie dwumetrowa postać.
Wiesz, Denis, zaczął, kiedy zadałeś nam tę pracę domową, byłem na ciebie <laughs> niemal wściekły. Nie sądziłem, by istniał ktokolwiek, komu miałbym powiedzieć, że go kocham, to po pierwsze. A poza tym, kim ty niby jesteś, żeby mieszać się w moje życie osobiste? Jednak w drodze do domu, wiesz, sumienie nie dawało mi spokoju. Przekonywało mnie, że bardzo dobrze wiem, komu powinienem powiedzieć kocham cię. Otóż pięć lat temu pokłóciłem się śmiertelnie z moim ojcem i od tamtej pory się nie pogodziliśmy. Staraliśmy się siebie unikać, widując się jedynie w sytuacjach bez wyjścia, na Boże Narodzenie lub w czasie innych uroczystości rodzinnych. I nawet wówczas nie rozmawialiśmy ze sobą. W zeszły wtorek więc, zanim jeszcze dotarłem do domu, byłem już zdecydowany powiedzieć ojcu, że go kocham. To niezwykłe, ale samo podjęcie tej decyzji zdawało się zdejmować z moich barków ogromny ciężar. Pragnąłem natychmiast oznajmić o swoim postanowieniu żonie. Spała już, lecz obudziłem ją i wyrzuciłem z siebie tę wiadomość. Nie wstała z łóżka, ona po prostu wyskoczyła z niego i zarzuciła mi ręce na szyję. Po raz pierwszy od dnia naszego ślubu zobaczyła w moich oczach łzy. Północy stawi- strawiliśmy na rozmowie przy filiżankach parujących, parującej kawy. Było naprawdę wspaniale. Następnego dnia wstałem raźno. Wcześnie. Byłem tak podekscytowany, że nie mogłem dospać. Wcześnie znalazłem się w biurze i w ciągu dwóch godzin zrobiłem więcej niż przez cały poprzedni dzień. O dziewiątej zadzwoniłem do ojca, by spytać, czy mógłbym wpaść do niego po pracy. Rzuciłem po prostu: tato, czy mogę wdepnąć do was dziś wieczorem? Mam ci coś do powiedzenia. Odparł burkliwie, no niby co? Musiałem go zapewnić, że to zajmie naprawdę tylko chwilę, nim się ostatecznie zgodził. O wpół do szóstej stałem już pod drzwiami domu moich rodziców, naciskając dzwonek. Modliłem się w duchu, by to ojciec mi otworzył. Gdyby to była mama, stchórzyłbym i jej powiedział słowa przeznaczone dla taty. Na szczęście w drzwiach stanął ojciec. Nie marnowałem czasu. Zbliżyłem się nieco do niego i wyrzuciłem z siebie: tato, przyszedłem tylko po to, by powiedzieć ci, że cię kocham. W jednej chwili mój ojciec był jak odmieniony. Na moich oczach złagodniał wyraz jego twarzy, poznikały zmarszczki, rozpłakał się. Objął mnie mocno i wykrztusił: ja też cię kocham, synu, ale nigdy nie potrafiłem ci tego powiedzieć. To był wspaniały moment. Mama wyszła na korytarz, w jej oczach już też perliły się łzy. Pomachałem do niej i przesłałem jej całusa. Jeszcze raz na pożegnanie przytuliłem ojca i wyszedłem.
Od dawna nie czułem się tak wyśmienicie. Ale nie o to chodzi. Otóż dwa dni później tato, który cierpiał na serce, choć nie wspominał mi o tym ani słowem, miał atak i odwieziono go nieprzytomnego do szpitala. Nie umiem powiedzieć, czy z tego wyjdzie. Stąd właśnie wynika moje przesłanie do wszystkich was w tej klasie. Gdy wiecie dobrze, że coś należy bezwzględnie uczynić, nie zwlekajcie z tym. Gdybym ja czekał dłużej, może już nigdy nie miałbym okazji powiedzieć ojcu, jak go kocham. Nie marnujcie więc czasu. Zróbcie to teraz. Opowiedział tę historię Dennis E. Mannering, nauczyciel w szkole wieczorowej. Jeszcze mam jedną historię dla was, a przedostatnią na dzisiaj, o sekrecie, o którym nikt nie miał, nie ma pojęcia. Moja matka jest najsłodszą, najbardziej dobroduszną istotą na świecie. Zawsze była niezwykle błyskotliwa i elokwentna i niezmiennie gotowa pośpieszyć z pomocą każdemu, kto znalazł się w potrzebie. Zawsze też łączyła nas szczególna więź emocjonalna. Niestety od dziesięciu lat jej pamięć pustoczy, pustoszy choroba Alzheimera, obracając w niwecz jej niecodzienną osobowość. Mama wymyka się nam powoli, niemal z każdą chwilą, a dla mnie każda taka chwila jest kolejnym krokiem w śmierć, stopniowym rozstaniem i nieprzerwaną żałobą. Stała się jak dziecko niezdolne zająć się sobą, chociaż jeszcze przez jakiś czas wciąż rozpoznawała domowników. Wiedziałam jednak dobrze, że któregoś dnia i te okruchy świadomości zostaną jej odebrane. Ten dzień nadszedł dwa i pół roku temu. Rodzice odwiedzali nas prawie codziennie. Spędzaliśmy razem urocze chwile, wkrótce jednak naszym spotkaniom zaczęło brakować dawnej zażyłości. Mama nie poznawała mnie już i nawet nie miało sensu przypominać jej, że jestem jej córką. Teraz zaliczałam się do grona miłych sąsiadów. To tacy sympatyczni ludzie, mówiła o mnie i moim mężu. Gdy tuliłam ją na pożegnanie, wyobrażałam sobie, że wszystko jest jak dawniej. Kojące ciepło jej ciała, jej uścisk, delikatny, słodki zapach towarzyszyły mi od trzydziestu sześciu lat. Tym żarliwiej chłonęłam teraz każde znajome doznanie. Najtrudniej było mi zaakceptować fakt, że mama nie pamięta, kim jestem. Nie potrafiłam się z tym pogodzić, a przecież tak bardzo jej potrzebowałam. Modliłam się za siebie i za matkę i o matkę.
Aż oto pewnego letniego popołudnia moje modlitwy zostały wysłuchane. To był szok. Przygotowywałam obiad. Rodzice i mój mąż siedzieli na tarasie. Nagle mama zerwała się z miejsca jak oparzona. Wpadła do kuchni, złapała mnie mocno od, od tyłu i odwróciła do siebie. W jej oczach tliło się wieszcze przeczucie zdolne pokonać przestrzeń i czas. Łamiącym głosem spytała, czy to prawda, że jestem jej dzieckiem. Rozpłakałam się. Tak, to prawda. Jestem jej dzieckiem. Padłyśmy sobie w objęcia, jakby próbując w ten sposób zatrzymać tamtą cudowną chwilę na zawsze. Choć zdawałam sobie sprawę, że czar może prysnąć lada moment. Powiedziała wtedy, że zawsze darzyła mnie niezwykłą sympatią i wyczuwała we mnie pokrewną duszę, aż tu niespodziewanie przyszło jej do głowy, że może jestem jej córką. Moja radość była ogromna. Bóg podarował mi wspaniały prezent, którym delektowałam się tym chciwiej, że w każdej chwili, za godzinę, za dzień mogłam go utracić. Wzajemne przywiązanie, którego znów mogłyśmy doświadczyć, pokonało mroki niepamięci. Oczy mamy iskrzyły się, jak przedtem, jak kiedyś, dawno, dawno temu. Stan mamy pogarsza się z każdym dniem, lecz od owego letniego popołudnia nie zapomniała ani na moment, kim jestem. Jej spojrzenie zdaje się mówić, łączy nas sekret, o którym inni nie mają pojęcia. I gdy kilka miesięcy temu podczas swych odwiedzin u mnie zastała moją znajomą, głaszcząc mnie łagodnie po głowie, oznajmiła jej z dumą: a wie pani, że to moja córka? Lisa Boyd przysłała tę opowieść Jackowi Canfieldowi i Markowi Victorowi Hansenowi, a oni zamieścili ją w drugiej części Balsamu dla duszy. W Polsce te książki wydaje wydawnictwo Rebis, za co jestem im bardzo wdzięczny. I na koniec dzisiejszej audioinspiracji przedświątecznej posłuchajcie opowieści o błękitnej kopercie. Przyjdź, dziadku, powtórzyłem po raz kolejny, wiedząc dobrze, że nie przyjdzie. Przez brudne okno w kuchni sączyło się blade światło. Dziadek siedział sztywno na winylowym krześle i opierając ręce o stół, wpatrywał się w ścianę za mną. Był starym, stetryczałym włoskim uparciuchem, który latami potrafił żywić urazę za doznane lub wyimaginowane krzywdy. Gdy był rozdrażniony, odpowiadał mrukliwym chrząknięciem. Chrząknął i teraz, co miało oznaczać odmowę.
Ojej, dziadku, wtrąciła się moja sześcioletnia siostra Carrie. Przyjdź, naprawdę. Młodsza ode mnie o dwadzieścia jeden lat była bezsprzecznie późnym nabytkiem naszej rodziny. Przygotuję twoje ulubione ciasteczka, specjalnie dla ciebie. Mamusia powiedziała, że pokaże mi jak. Na miłość boską, przecież to święto dziękczynienia, zniecierpliwiłem się. Od czterech lat u nas nie byłeś na obiedzie. Nie sądzisz, że najwyższy czas puścić przeszłość w niepamięć? Zerknął na mnie. Jego błękitne oczy jarzyły się tą samą wściekłością, którą przez lata paraliżował całą rodzinę. Poza mną. Ja go znałem. Być może odczuwałem jego samotność bardziej niż chciałem to przyznać i cierpiałem na tę samą niezdolność okazywania uczuć, co on. Jakkolwiek by było, wiedziałem, co w nim siedzi. Napisano: ojcowie jedli kwaśne jagody, a synom zdrętwiały zęby. I tak było. Ileż trzeba wycierpieć przez ów nieszczęsny dar, błędne pojęcie męskości, które wkrada się w duszę każdego mężczyzny, zanim stanie się dość dojrzały, by świadomie zdecydować się na jego przyjęcie. Na zewnątrz twardziele, wewnątrz bezradni jak dzieci. Mogliśmy z dziadkiem mierzyć tych kilka dzielących nas metrów w latach świetlnych. Carrie nagabywała go uparcie, nie dając za wygraną. Nie miała pojęcia, że to bez sensu. Podszedłem do okna wychodzącego na podwórze. W zimowym słońcu zaniedbany ogród przypominał ogromne, szare kłącze przerośniętych chwastów i zdziczałych winorośli. Dawniej dziadek wyprawiał tam istne cuda, rekompensując sobie, sobie pewnie nieumiejętność okiełznania własnej natury. Od śmierci babci nie tknął ogrodu palcem i jeszcze bardziej zamknął się w swojej skorupie. Odwróciłem się od okna, by przyjrzeć się jemu w blasku gasnącego słońca. Wydatna broda, potężne, chropowate ręce. Wszystko w nim świadczyło o srogiej dyscyplinie, jakiej poddało go życie. Praca od chwili, gdy ukończył trzynaście lat. Upokorzenia i bezrobocie wielkiego kryzysu. Lata ciężkiej harówki w kamieniołomach Trentona. No, nie było mu łatwo. Pocałowałem go w policzek. Musimy już iść, dziadku. Jeżeli zdecydujesz się wpaść do nas, przyjadę po ciebie. Siedział, niewzruszony jak głaz, ze wzrokiem wlepionym przed siebie i pykał swoją starą fajkę.
Kilka dni później Carrie poprosiła o adres dziadka. A po co? Spytałem. Składała właśnie jakąś kartkę w kosteczkę, żeby zmieścić ją do błękitnej koperty. Chcę mu wysłać prezent. Sama zrobiłam, odparła. Podyktowałem jej adres powoli, słowo po słowie, aby mogła spokojnie wszystko zanotować. Pisała pomału, ze skupieniem, nadając każdej literce i cyfrze staranne, krągłe kształty. Gdy skończyła, odłożyła długopis i nieznoszącym sprzeciwu głosem oświadczyła: wyślę to sama, zaprowadzisz mnie na pocztę? Ale później, w porządku? Nie, teraz, proszę. No, nie miałem wyboru. W święto Dziękczynienia obudził mnie smakowity zapach sosu do spaghetti. To mama przyrządzała już swój świąteczny obiad. Pierożki, indyka, brokuły, bataty, sos żurawinowy, wyborną kontaminację włoskich i amerykańskich tradycji. Wystarczą cztery nakrycia, Carrie, mówiła właśnie, gdy wszedłem do kuchni. Carrie potrząsnęła przecząco głową. Nie wystarczą. Dziadek przychodzi, więc trzeba nakryć dla pięciu. <laughs> Ależ kochanie, westchnęła mama. Przychodzi, Carrie powtórzyła stanowczym tonem. Wiem, że tak. Carrie, dajże wreszcie spokój, wetknąłem swoje trzy grosze. Wiesz dobrze, że dziadek nie przyjdzie. Nie chciałem, by ten cudowny dzień zepsuło jej bolesne rozczarowanie. Niech jej będzie, John, mama spojrzała na Carrie. Możesz dodać jeszcze jedno nakrycie. Do kuchni wszedł tato. Stanął w drzwiach i z rękami w kieszeniach przyglądał się, jak mama przygo- mała przygotowuje stół. Nadszedł czas, by zasiąść do uroczystego posiłku. Na moment przy stole zaległa cisza. Przerwała ją mama. Trzeba chyba odmówić modlitwę, co? Carrie? Spojrzała na małą. Moja siostra zerknęła w stronę drzwi. Potem pochyliła główkę i wymamrotała. Pobłogosław nas, Panie, i te dary, które spożywać mamy, i pobłogosław dziadka, i spraw, żeby się pospieszył. Dziękujemy Ci, Boże. Łypiąc na siebie nawzajem, siedzieliśmy w milczeniu. Nikt nie chciał zranić Carrie i przypieczętować nieobecności dziadka, zaczynając posiłek. Z korytarza dobiegało tykanie zegara. Wtem rozległo się stłumione pukanie. Carrie zerwała się na równe nogi i pognała do drzwi. Otworzyła je z hukiem. Dziadek! Stał na werandzie, ubrany w czarny garnitur. Jedyny, jaki miał. Jedną ręką przyciskając do piersi kapelusz, a w drugiej trzymając papierową torbę. Przyniosłem dynię, oświadczył, unosząc pakunek.
Zmarł kilka miesięcy później. Gdy porządkowałem jego szafki, wpadła mi w ręce błękitna koperta ze złożoną w kostkę kartką w środku. Był to dziecięcy rysunek. Przedstawiał stół i pięć krzeseł. Jedno z nich było puste. Inne zajmowały wątłe i niezgrabne ludziki opisane jako mamusia, tatuś, Johnny i Carrie. Każde z nas miało narysowane serce. Każde serce było rozdarte na pół. Tę historię przysłał John Catenacci i zamieścili ją Jack Canfield i Mark Victor Hansen w książce Balsam dla duszy, akurat w tomie drugim. Polecam, bo są tutaj wspaniałe historie kojące dusze i otwierające serca, jak głosi podtytuł. Chciałem wam wszystkim życzyć, aby w te święta rzeczywiście spełniło się to, co dla was najważniejsze. To, na co na co dzień nie mamy czasu, albo nie myślimy o tym. Niech te święta, ta przerwa świąteczna w tym roku jest wyjątkowo długa. Niech dadzą nam okazję do tego, żeby się z kimś spotkać, żeby porozmawiać trochę głębiej, żeby oczywiście zaplanować to, czego chcemy, żeby może powiedzieć coś, czego na co dzień nie mówimy, a co trzeba powiedzieć. Bo to ważne, bo jak widzicie, otwiera serca i czasami ściąga z ramion wielki ciężar. Zróbmy w te święta coś, czego nie mamy czasu robić na co dzień. Po to one chyba są. I po to dostaliśmy gdzieś tam z góry tę taką długą przerwę świąteczną. Dzieci nie chodzą do szkoły, wielu ludzi ma wolne, więc wykorzystajmy ten czas dobrze na, na to, żebyśmy mogli zrobić coś takiego, na co zwykle nie mamy tego czasu. Chcę wam życzyć, żeby właśnie tak te święta przeżyć i dostrzec coś bardzo głębokiego. Tego wam życzę. Przed Nowym Rokiem jeszcze się spotkamy. A przy okazji z przyjemnością stwierdzam, że druga książka Zbigniewa Królickiego znalazła skutecznie swojego nowego właściciela. Odezwał się do mnie pan Maciek, także książka powędruje do niego po Nowym Roku, do Krakowa. Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo wszystkim oczywiście, którzy nieustannie stawiają mi kawy. Będę losował wśród was i nie tylko wśród was kolejne książki w następnych audioinspiracjach. Tymczasem wesołych świąt życzę wszystkim. Do zobaczenia już po świętach. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.